Panie Jezu, a teraz przez to świadectwo nasza siostra Ela pragnie oddać Ci chwałę za taki wielki dar uzdrowienia, z którym Ty do niej przyszedłeś.
Tak jak tu mówiła Asia, mam na imię Ela. Chciałabym się z wami dzisiaj podzielić świadectwem uzdrowienia, osobistego spotkania z żywym Jezusem, z Jego miłością i miłosierdziem. Moje wcześniejsze życie, patrząc po ludzku z boku, wyglądało na bardzo szczęśliwe. Rodzina, cudowny mąż, praca, sukcesy, właściwie samo szczęście. Jednak moja duchowość, religijność była zewnętrzna. Mogę teraz powiedzieć, że byłam upośledzona duchowo. Nie słyszałam, nie widziałam, choć Bóg był w moim życiu. Ale jawił mi się jako daleki, surowy, a Jezus postać, która żyła 2000 lat temu. Choć Bóg nigdy mnie nie opuścił, stał koło mnie zawsze w osobie drugiego człowieka, w osobie mojego męża, zaprzyjaźnionych sióstr Urszulanek, mojej rodziny, córki cudownej. Tylko ja nie widziałam działania Boga w moim życiu. Myślałam, że sama sobie tak ze wszystkim poradzę, perfekcjonizm, pracoholizm. I tak zapętliłam się trochę. I Pan Bóg upomniał się o mnie, po ludzku rzecz biorąc, bardzo drastycznie. 1,5 roku temu zdiagnozowano u mnie bardzo ciężką chorobę nowotworową. 2 olbrzymie guzy wielkości 2 grejpfrutów. Moja rozpacz była ogromna. Najpierw trochę się pokłóciłam z Panem Bogiem, dlaczego ja? Przecież nic nikomu nic złego nie zrobiłam i dlaczego, dlaczego? Wtedy Bóg zesłał mi dobrych aniołów i powiedział: pamiętaj moc sakramentu, sakrament namaszczenia, modlitwa. Modliłam się żarliwie do Matki Bożej i o wstawiennictwo do Jana Pawła II, który wierzę głęboko, że uprosił mi i uprasza wiele łask. Dzięki zaprzyjaźnionej siostrze Urszulance dowiedziałam się, że tutaj na Sienkiewicza są msze z modlitwą o uzdrowienie. Dowiedziałam się w sobotę, a już w niedzielę miałam to szczęście, że była msza z modlitwą, więc przybyłam tu do Łodzi. Usiadłam w nawie bocznej, w jednej z ostatnich ławek. Ale Pan Jezus mnie znalazł. Taką owieczkę poturbowaną, poranioną, chorą bardzo. Moje parametry nowotworowe były bardzo złe i rokowania bardzo krytyczne. Kiedy tutaj siedziałam sobie w tej ławce, nie modliłam się nawet o cud, modliłam się tylko: Panie Jezu, nie opuszczaj mnie, bądź ze mną, żebym tylko przeżyła tą operację. Ma być ciężka, trudna, żebym tylko przeżyła. I wtedy Pan Jezus tak osobiście przyszedł do mnie. Ojciec Sawiak chodził z Najświętszym Sakramentem i w pewnej chwili zobaczyłam, że pochyla się nade mną i żarliwie modli. I wtedy stał się cud. Ogarnął mnie taki spokój, taka miłość, której nigdy w życiu nie doświadczyłam. Taka ponadludzka miłość. Spłynął taki spokój, takie zaopiekowanie, taki pokój ducha. Pojechałam na operację do Tomaszowa. Była bardzo trudna, skomplikowana, trwała wiele godzin, ale ja nie bałam się już. Idąc na operację, widziałam tego Jezusa, który rozpościera ramiona i mówi: nie bój się, ja jestem z tobą, nic ci nie grozi. Kiedy profesor, który mi operował, wyszedł do mojego męża, do moich najbliższych, ze zdziwienia otworzył ręce, tak rozłożył i powiedział: ale guz jest jeden, był jeden, a cała dokumentacja jest na dwa, olbrzymie. I ja wiem, że tego guza zabrał mi Pan Jezus. Uzdrowił mnie, żeby pokazać wszystkim moim najbliższym przyjaciołom, że On jest żywy tu i teraz, że tak jak uzdrawiał 2000 lat temu, tak teraz też to czyni. Tylko trzeba Mu oddać swoje życie, poprosić Go i bezgranicznie zaufać. Po operacji moje parametry, markery, w ogóle szybko doszłam do siebie. Przyjechałam tutaj miesiąc po ciężkiej operacji na Sienkiewicza, żeby tu stanąć i podziękować Jezusowi. Ale po ludzku nie zrobiłam tego. Bałam się, wstydziłam, nie miałam odwagi. I wtedy tu stała kobieta, która powiedziała w czasie swojego świadectwa, że Pan Jezus uzdrowił 10, a tylko jeden przyszedł podziękować. To mnie tak zabolało i tak doświadczyło. Panie, to ja jestem. Tyle łaski, tyle dobra, a ja co, wstydzę się? Boję się? Czego? Miesiąc później byłam tutaj, stanęłam, złożyłam świadectwo i teraz wiem, że Pan Jezus bardzo często zaprasza mnie do tego, żebym świadczyła Jego miłości, miłosierdziu, o zaopiekowaniu, przytuleniu. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I wiecie co? To moje uzdrowienie fizyczne, okej, fajne, ja dziękuję każdego dnia Jezusowi, ale Jezus zrobił dużo więcej niż uzdrowił mnie fizycznie, bo zmienił całe moje życie.
Kiedy byłam na tej pierwszej mszy, ostatnio Duch Święty mi tak natknął, żebym jeszcze raz obejrzała sobie tą mszę. Wiecie, jak to jest, jak człowiek jest chory, to tak nie wszystko dochodzi. I tam padły takie słowa na sam koniec. Żeby nie być gołosłowną, sobie spisałam, żeby się nie pomylić. Są tu osoby, które myślą, a co z moją chorobą? Ja tu przyszedłem chory, a nikt się za moją chorobę nie modli. Wygląda na to, że Jezus chciał dzisiaj inaczej. Chciał nauczyć cię, jak do siebie przychodzić. I to było cenniejsze uzdrowienie. Jezus nauczył mnie, jak ja mam tu przychodzić do Niego, jak się zwracać. I kochani, moja duchowa przemiana, moje nawrócenie, cuda, które się później i teraz dzieją, są dużo bardziej cenne niż to uzdrowienie fizyczne. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że przyprowadziłeś mnie do wspólnoty. Za to, że przez ten ciężki rok chemioterapii, upadków, cierpienia pozwoliłeś mi na wzięcie udziału w bardzo wielu wydarzeniach religijnych. Przeszłam seminarium Odnowy Wiary w Duchu Świętym. Codziennie Pan Jezus daje nam tak dużo prezentów. Tylko trzeba to po prostu dostrzec w swoim życiu. A im większy prezent, tym czasami Bóg zapakuje go w trudności, w cierpienie, ale jeżeli przejdziemy te trudności i rozpakujemy ten prezent, to takie jest wow, taka Boża radość. Tak pragnęłam uwielbiać Boga, śpiewać dla Niego, ale chemioterapia trochę zniszczyła moje gardło, ale pragnienie moje było tak silne, że Pan Bóg mówi, poczekaj troszkę, a spełnię ci to, co tak bardzo leży ci na sercu. I dzięki Panu Bogu śpiewam, jestem we wspólnocie. No naprawdę Bóg działa tak dużo w naszym życiu, tak wiele daje nam i każdego dnia dziękuję Panu Bogu za to, co się stało w moim życiu. Pan Bóg jest tak miłosierny i taką miłością otoczył, że dotknął głód Boga nie tylko mnie, ale i również mojego męża, moich najbliższych. Razem przez to wszystko przechodzimy, razem się cieszymy, razem się modlimy, za co nie ma takich słów, Panie Jezu, które bym teraz wypowiedziała, jak wielka jest moja wdzięczność. Chcę każdym dniem, każdym uśmiechem do drugiego człowieka, wszystko, czym robię, co posiadam, co mam, chcę chwalić Ciebie, uwielbiać, bo zrobiłeś dla mnie tak wiele rzeczy cudownych. Zawsze bałam się wszystkiego, byłam pełna lęków, obaw, kompleksów. Pan Jezus uleczył to, ulecza pomału.
Dzisiaj mam ciężki dzień. Mój tato ma operację, Ewangelia o uzdrowieniu, ja mam opowiedzieć świadectwo o swojej chorobie, ale ja się już nie boję, bo wiem, że Pan Jezus zajął się wszystkim w moim życiu, że jest obecny, że pomaga. Ufam bezgranicznie Jezusowi, Matce Bożej i dziękuję każdego dnia za to, co stało się w moim życiu. Wierzę głęboko, że Jezus każdego z nas pyta, czy chcesz być zdrowy. I wiecie, cierpienie, choroba jest straszna, ale dużo straszniejsza i gorsza jest choroba duszy, nasze grzechy. Bo z fizyczności i tak wszyscy kiedyś musimy odejść do Pana, tak? Ale w jakiej kondycji duchowej i w jakim pokoju, radości, to jest ważne. Ja mogłabym tak mówić cały dzień i świadczyć o miłości i miłosierdziu, bo tak wiele Bóg robi w moim życiu. Jezus, dziękuję Ci, Panie Jezu.
Chwała Ci, Panie,
Uwielbiam Cię w każdej tej osobie, która jest tutaj, która modli się ze mną, z nami. Te wszystkie osoby, które modlą się z nami też przez internet. Panie, dotykaj każdego, przytul. Przytul nas mocno. Ogarnij swoją miłością, bo Ty jesteś największą miłością. Chwała Panu.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie, bo to nie ma końca, aby wysławiać Ciebie i chwalić. Ty widzisz to wdzięczne serce Eli, a my też teraz chcemy Ciebie uwielbić, wznosząc nasze ręce wysoko, wysoko w górę.
Wznoszę ręce me wzwyż, z moich ust chwała brzmi.